Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy wtorek, 25 styczeń 2022 roku. I chciałem Wam powiedzieć, jaką decyzję dzisiaj podjąłem. A więc od czwartku, czwartek będzie mój ostatni dzień jedzenia, a ten piątek będę już na głodówce. To będzie post tylko na wodzie. Więcej nic. Żadnych witamin, tylko czysta woda. Najlepsza woda by była jeszcze, żeby ona była nie tylko że przygotowana, ale i woda bez minerałów. No ale ja będę pił wodę, tą swoją wodę, wodę żywą i ona będzie czysta, po prostu. Jak przygotowanie do głodówki? Przygotowanie do głodówki to jest bardzo ważny proces. Z tego względu, że ja nie jem mięsa, to ja to skróciłem trochę do 3 dni. Gdyż jeżeli ktoś je mięso, to należy ten proces rozpocząć wcześniej, na tydzień przestać jeść mięso. Ale z tego względu, że ja nie jem, to jest trochę inaczej. Bardzo ważna rzecz to jest przygotowanie się psychiczne, że od dnia tego i tego, tak jak w moim przypadku to będzie piątek, już nie jem. Nie jem, jestem na to przygotowany psychicznie, że nie będę jadł i nie będę odczuwał głodu. Tego elementu przygotowania psychicznego nie możemy sobie odpuścić. To jest bardzo ważna rzecz. Ja będę tę głodówkę nagrywał, będzie codziennie będzie relacja, gdyż chcę Wam pokazać w prawidłowy sposób według procedury doktora Wójtowicza. Jak ktoś będzie zainteresowany, to jest profesor Miszurow i Wójtowicz. To są białoruscy naukowcy, którzy, lekarze notabene, którzy leczą przy pomocy głodówek. Ja tą procedurę całą mam już od ponad 20 lat. Przeprowadzałem głodówki już w swoim życiu 14-dniowe, 17-dniowe. I za każdym razem musiałem ją przerwać ze względu na pracę. Praca mnie zmusiła. Pierwsza moja głodówka to było jeszcze, nie stosowałem wszystkich zaleceń, które były podane. Nie było to... I ta pierwsza głodówka to mnie nauczyła, że należy stosować wszystko, co tam podają. No oprócz tych modlitw, które, bo to są stamtąd, z terenu Białorusi, to są modlitwy Prawosławne i to te modlitwy może można sobie odpuścić, a tak zalecenia, które są podane, należy stosować wszystkie, bo one są bardzo ważne. Tak jak tutaj powiedziałem, zaczyna się proces od niejedzenia mięsa. Przygotowanie psychiczne. I u mnie będzie największym problemem, to z tego co ja sobie zdaję już sprawę, największy problem to będzie kawa. Ja jestem kawoszem. Ja uwielbiam kawę i piję trzy dziennie, trzy espresso dziennie, trzy filiżaneczki z mlekiem owsianym teraz. I przestałem z miodem, tylko w tej chwili z cukrem trzcinowym. Ale piję. Dzisiaj będę już pił tylko jedno, jutro jedno i pojutrze jedną. W czwartek znaczy ostatnią kawę, a od piątku nie będzie w ogóle kawki. I to nie dość, że jak są objawy odtruwania, czyli te toksyny wychodzą z organizmu i czujemy ból głowy, źle się czujemy, to są takie objawy usuwania toksyn z organizmu i one się powtórnie wchłaniają. Bo wiecie, toksyny są usuwane z naszego organizmu przez błony śluzowe, czyli usta w ustach i błony śluzowe przewodu pokarmowego, czyli z kałem są usuwane toksyny. W małym stopniu przez mocz, w mniejszym stopniu, a najwięcej to jest przez błony śluzowe. Dlatego tak ważne jest podczas głodówki jest mycie często zębów, płukanie ust, przed napiciem się wody wypłukać usta, żeby usunąć te toksyny z błony śluzowej. Ja będę stosował właśnie tą wodę Donave, bo ona jest lepszym rozpuszczalnikiem jeszcze notabene. No i będę obserwował, no i sam jestem ciekawy, jakie będą wyniki, jakie będą inne, co będzie co innego. Ja na temat głodówek mam niesamowite pozytywne zdanie z tego względu, że ja to robiłem. Robiłem i to robiłem później, jak już się po pierwszym nieudanym takim, to jak już się zobaczyłem, że należy stosować te wszystkie procedury i to wszystko jest bardzo ważne, krok po kroku, to później miałem coraz lepsze efekty i coraz lepiej mi to wychodziło. I efekty, które są po głodówce, no to życzę wam wszystkim, bo są niesamowite. To się później tęskni za tym. To jest, człowiek jest, a i w trakcie głodówki organizm nasz nie jest tak obciążony, wydatkowanie energii na trawienie inaczej funkcjonuje. Podczas głodówek ważne jest robienie lewatyw. Ja kiedyś przedtem robiłem lewatywy, ale teraz będę jeszcze i robił, pokażę wam jeszcze inny sposób, mniej taki inwazyjny, mniej nieprzyjemny, bo lewatywa no, nie należy do przyjemnych rzeczy, co tu dużo ukrywać. To będziemy robić roztwór soku z kiszonej kapusty lub z kiszonych lub z zakwaszonych ogórków. Gdyż to działa przeczyszczająco i działa podobnie. A to chodzi dokładnie, lewatywa to jest po to, znaczy czy wywołanie rozwolnienia, żeby te płyny wychodziły z organizmu właśnie przez odbyt, po to, żeby usunąć toksyny. I jest zalecane robić 2 razy dziennie taką płukankę, z tego względu, że się lepiej czujemy. Jak sobie zrobimy wieczorem, to lepiej się śpi. Człowiek tak się nie męczy. Po prostu, bo te toksyny są usuwane przez te błony śluzowe i jak one nie są wypłukane, to one się wchłaniają z powrotem do krwiobiegu. I te objawy złego samopoczucia, niedobrze, nudności, chce się wymiotować, to są bóle głowy, to są objawy powtórnego zatrucia toksynami. I po to my to robimy, po to oczyszczamy błony śluzowe, żeby one się te toksyny, żeby je wypłukać, usunąć. Ja znam 2 rodzaje głodówek. Jeden to jest post absolutny i normalna głodówka. Post absolutny to jest bez jedzenia i bez picia. To jest do 11 dni. I jeżeli ktoś wam powie, że to jest niemożliwe, to jest nieprawda, to jest możliwe i to jest tylko inny sposób. I miałem to też opisane, miałem taką broszurę na ten temat, ale pożyczyłem komuś, jak większość rzeczy takich, które bo ja zawsze pożyczałem, starałem się dzielić z ludźmi, później to do mnie to nie wracało. No i nie wróciło po prostu i koniec. No i nie mam, bo miałem też dokładnie opisane procedurę, co robić każdego dnia. Tak ja mniej więcej wiem, o co chodzi, no, pamiętam, ale nie wszystko dokładnie, bo ten post absolutny 11-dniowy to jednak trzeba zamknąć się gdzieś indziej, z dala od ludzi, bo człowiek no jednak nie myje ust. A każda kropla wody działa wtedy jak trucizna podana do wewnątrz. Wodę można podawać tylko z zewnątrz, przez skórę. Czyli kąpiele w zimnej wodzie i chodzenie rano na przykład po rosie, częste na przykład moczenie się przez skórę można wodę podać tylko, ale nigdy do środka, do organizmu. Normalnie przez picie, ani przez lewatywę też nie można. Wszystkie toksyny są w tym wypadku spalane. Ta głodówka, ten post absolutny ma pozytywne skutki takie. Ona jest zalecana na przykład, jeżeli jest jakaś prawdziwa pandemia, ja mówię o prawdziwej, i coś jest, jakiś wirus jest niebezpieczny, bardzo niebezpieczny, że zabija ludzi, ale naprawdę zabija. Jeżeli się boimy, to przechodzimy na post absolutny. Po 3 dniach takiego postu jest niemożliwe zakażenie się, czyli organizm przechodzi na taki system, że każdy wirus, każda bakteria jest traktowana jako pokarm. I żaden wirus nie jest w stanie cię zaatakować, bo po prostu zostaje przetrawiony, zjedzony. Tak samo tutaj przy tej głodówce, którą ja będę robił, ten proces następuje nie do końca tak mocno, ale też następuje, ale już nie pamiętam, ja dokładnie sprawdzę w swoich materiałach, bo ja codziennie będę Wam podawał, jakie procesy zachodzą w organizmie, co się dzieje, moje samopoczucie będzie. Tu mam od mojego przyjaciela lekarza z Londynu prośbę, znaczy jego prośbą, on mi przypomniał o tym, żebym codziennie badał sobie ciśnienie i podawał też. No ja to będę robił. No to jest dobrze, że on mi to przypomniał, bo to jest w sumie też ważne. Nigdy tego nie robiłem. Teraz chcę to zrobić tak bardzo, jak najwięcej danych, żeby było i będę się ważył, będę robił ciśnienie. Nie wiem, czy tętno mierzyć, ale jak ciśnienie krwi, to może starczy. No chyba że mi coś podpowiecie pod filmikiem, czy to robić też. Będę starał się robić codziennie taki live na temat tej głodówki. To będzie taki live dla Was też poglądowy. Jak głodówkę przeprowadzać tym sposobem, który ja znam, zalecany przez naukowców ze wschodu. Fakt faktem, rosyjscy, tam białoruscy, czy z tamtych terenów wschodnich, słowiańskich, oni mają najlepsze doświadczenia w leczeniu głodówkami. Naprawdę mają super doświadczenia. Żaden naukowiec zachodni nie umywa się im do stóp. To jest taka prawda. Przynajmniej to, co ja wiem i z doświadczenia, to, co oni proponują, to wszystko ma sens. Jest opisane dokładnie. No dobrze, to tyle. Będziemy się kontaktować coraz częściej. Będę dużo mówił na temat tego, na temat tej głodówki. No i do usłyszenia i zobaczenia.